Daj mi pola milczące, gdzie ptaków białych stada. Daj mi drzewa milczące, gdzie ptaków białych gniazda. Daj mi Twoją obecność przez wszystkie pory roku. Daj mi Twoją obecność w deszczu, we mgle i w słońcu. I nie
Ella Skrzek jest studentką trzeciego roku Wydziału Prawa Uniwersytetu Śląskiego i niezwykle utalentowaną wokalistką. Umiłowanie muzyki wyniosła z domu rodzinnego. Mimo wspólnego koncertowania z ojcem stara się podążać własną drogą muzyczną. Próbkę jej talentu wokalnego mogliśmy poznać w trakcie Wieczoru z muzami zatytułowanego Muzyka łączy pokolenia.
Wspaniały duet Ella i Józef Skrzekowie. Ojciec i córka, ona przepięknie śpiewa, on przepięknie gra. Chyba nie muszę ich przedstawiać, a dzisiaj możemy ich usłyszeć na naszym spotkaniu w Muzeum Historii Katowic w dziale teatralno-filmowym przy Kopernika 11.
Muzyka łączy pokolenia. To hasło dzisiejszego wieczoru.
Tak. Nie tylko ze względu na to, że grają ojciec i córka, ale również ze względu na naszą widownię, prawda? I na starszych, i na młodszych. Myślę, że i jednych, i drugich ten typ muzyki zainteresuje.
Fundacja Wyrównywania Szans Pokolenia jest fundacją, która generalnie zajmuje się aktywizacją zawodową osób po 50, ale też umożliwia równy start młodzieży w wieku 17-24 lata. Oprócz tego zajmujemy się również promocją kultury i stąd nasza obecność w Muzeum Historii Katowic. Od pewnego czasu organizujemy tutaj wieczory z muzami, prezentujemy to, co warto zobaczyć na Śląsku, czyli osoby, które chcemy poznać bliżej. Była u nas Magda Piekorz, była Lucyna Kleinert, był Adam Podgórski. Teraz przyszedł czas na muzykę i stąd Ella. Zaznaczam, że Józef jest dzisiaj tylko dodatkiem, tatą, który wspiera karierę swojej córki, która startuje, a Ella jest naszym głównym gościem.
Dzisiejszymi gośćmi Wieczoru z muzami są Ella i Józef Skrzekowie. Dzisiaj muzyka łączy pokolenia. Co znajdziemy w repertuarze?
Dzisiaj będą kompozycje taty, stare piosenki w nowej wersji, w mojej wersji. Trzy utwory, cztery. Cztery utwory, nad którymi pracowaliśmy razem. Tak jak mówię, nowe wersje utworów taty.
Ela, przyjrzałem się twojej biografii, jesteś studentką prawa.
Właśnie, czy talent do muzyki jest dziedziczony? Czy jest to ciężka praca?
Myślę, że jest dziedziczony w jakichś 20%, a reszta to ciężka praca. I no, trzeba cały czas się kształcić technicznie i też scenicznie. Cały czas się uczę na błędach, tak? Obserwuję i też mam tutaj autorytet. Mogę się uczyć. <laughs>
A czy rodzinnie dopełniacie się, czy są jakieś scysje podczas wspólnych występów?
Myślę, że się dopełniamy, bo też tata mrugnie okiem, to ja już wiem, kiedy mam zaczynać i to już na pewno znamy się bardzo dobrze i dzięki temu jest łatwiej, ale ja w przyszłości planuję troszeczkę się oddalić od taty. Teraz razem próbujemy i początki, ale myślę, że też zamierzam sama coś stworzyć.
No, panie Józefie, dzisiaj też radosny i wyjątkowy dzień. Dowiedzieliśmy się, że w Alei Zasłużonych w Katowicach stanie pomnik Jana Keksa Skrzeka.
Brawo, wspaniała postać braciszka, który <laughs> bluesuje gdzieś tam furt. No myślę, że to jest istotne, że nasza rodzina się tak w ogóle przebija gdzieś ciągle, czy na Aszy, czy na Koszutce, czy w Michałkowicach, czy jeszcze na innych hasiokach. No, z pokolenia też trochę za tym idą. Elusia, super. No, jest jeszcze Julia, która jest właściwie teraz będzie w pierwszej klasie. Myślę, że to będzie jeszcze następna generacja, która dojdzie, bo też zdolna jest pieronem.
Taki mały los. Luisa, Louisiana. Świat nas już nie dziwi, taki mały los. Świat nas już nie dziwi, taki mały los.
A powiedz mi, chcesz być prawnikiem śpiewającym, czy artystką, wokalistką, która ma gdzieś tam w zanadrzu prawo?
Właśnie tego jeszcze do końca nie wiem. Zobaczymy, jak obydwie drogi się rozwiną i zdecyduję, tak, ale tata mnie zawsze namawia do rzucenia prawa i twierdzi, że za dużo się uczę, że marnuję najlepsze lata swojego życia i że szkoda takiej pięknej główki, <laughs> jak on to mówi. Ale nie, ja uważam, że to są bardzo fajne studia, dające pewną świadomość i nie żałuję wyboru.
Śpiewam, śpiewam, śpiewam ten song. Śpiewam o miłości do ciebie. Śpiewam, jeśli chcesz.
Love in the summer, love in the fall. Singer, oh singer, sing us a song we can sing. Don't sing along.